Pokój do Fabregasa. Torres w pole Fabregas i nie sta, nie ma spalonego i nie 4 minuty pozostaną w Holendii. To był ten moment, ten moment zaskoczenia. Ale z chęcią Włodek poczekałbym na powtórkę, żeby mieć taką pewność i przekonanie, że nie było tam spalonego. Reakcja Matejsena, który otrzyma, jeżeli otrzyma kartkę, to będzie któraś z kolei. Tak za. Uwagi w stosunku do, do decyzji sędziego. Spójrzmy na powtórkę i oddam Tobie głos. I tutaj mamy tą sytuację. Torres, doświadkowanie. W tej sytuacji nie ma, spalonego. nie ma spalonego. Spokój Inesty. Jego drugi gol w turnieju, ale najważniejszy. Jeśli przesądzi o mistrzostwie świata, Hiszpanie sobie gratulują. Holendrzy gdzieś zaatakują, pewnie z jakąś furią. Ławka rezerwowych triumfuje Hiszpanów, ale do końca mamy jeszcze trzy regulaminowe minuty. Blisko szczęścia był również Tekelenburg, ale uderzenie było za silne. Ósmy gol Hiszpanów.